Był to koniec marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wyruszyliśmy odwiedzić kilku znajomych. Jeden z nich mieszka na Słowacji. Oprócz wizyt zamierzamy też trochę połazić. Na Słowacji zatrzymujemy się w miejscowości Valašská Dubova. Chcemy wdrapać się na Wielkiego Chocza. Pakujemy nasze plecaki i ruszamy przez wioskę. Pogoda jest słoneczna, atmosfera wiosenna. Na końcu miejscowości mijamy edukacyjną gablotę z informacjami, jaki śmieć ile czasu się rozkłada w przyrodzie. Wkrótce zaczyna się podejście. Śniegu jest coraz więcej, szlak jest wyślizgany, przydają się raczki na buty. Na Prednej Polanie robimy postój przy szałasie o pięknej nazwie Hotel Chocz. Nie jest to szczyt turystycznego luksusu, ale zawsze jakiś dach nad głową. Wspinamy się dalej, widoków coraz więcej, nawet był krótki odcinek z łańcuchami. Wielki Chocz jest najwyższym szczytem Gór Choczańskich, ma tysiąc sześćset jedenaście metrów. Widzieliśmy go wielokrotnie z daleka z różnych stron, a teraz w końcu stoimy na nim. Po drodze na górę spotkaliśmy zaledwie kilka osób. Teraz mamy górę dla siebie. Pogoda jest słoneczna, ale w powietrzu wisi jakiś syf, co niestety mocno ogranicza widzialność. W jednym miejscu stała gliniana urna. Zapewne ktoś pożegnał się tutaj ze swoim pupilem. Czas ruszać w dół, słońce coraz niżej.
Chcemy przenocować w Kalamenach. Niegdyś było to urokliwe miejsce z dzikim, gorącym źródłem. Teraz niestety coraz bardziej wkracza cywilizacja i komercja. Poranek wstaje mroźny, robię rekonesans po okolicy. Miejsce się zmieniło. Gorące źródło ocembrowane, drzewa powycinane. Lada moment pewnie postawią jakąś budę i będą wołać euro za kąpiel. Dzień spędzamy w okolicach Rużomberoka u przyjaciela. Następnego dnia ruszamy na południe Słowacji odwiedzić jego nowy dom. Po drodze oglądamy ciekawe miejsce. Wzgórze Gavurki z rezerwatem pierwotnego dębowego gaju pastwiskowego. Na tym terenie rośnie sześćset starych pomnikowych dębów. W przeszłości pasły się tutaj świnie i bydło. Drzewa robią wrażenie. W końcu docieramy do Zajeżowej, niewielkiej wioski w górach, gdzie przeprowadził się nasz znajomy z rodziną. Jest to tak zwana ekowioska, gdzie ludzie starają się żyć w zgodzie z naturą. Wioska jest malownicza, pełna starych gospodarstw i nowych urokliwych chatek. Można tu spotkać ludzi z wielu stron świata. Wieczorem trafiliśmy na koncert w wiejskiej świetlicy. Widok na Zajeżową, teren podobny do polskiego Beskidu Niskiego. Z górskiego grzbietu widać było ośnieżone szczyty Wielkiej Fatry. Wiele domów w okolicy jest postawionych z wykorzystaniem słomy i gliny.
Wracamy do Polski. Na granicy wita nas widok na Babią Górę. W okolicach Krakowa kręcimy się po wąwozie Zimny Dół. Skały są porośnięte efektownym starym bluszczem. Można odpocząć na bujanym fotelu. To była nasza ostatnia wycieczka na tym wyjeździe. Do zobaczenia w następnym filmie.